Ten weekend zaczynam od wizji lokalnej w miejscówce, w której będę grał za tydzień. Nie wiem, czy będę mógł ją filmować, czy się zgodzą Państwo młodzi, ale jak się zgodzą, to będzie bardzo ciekawy vlog. Natomiast przed wyprawą do Łodzi, trzydniową, najpierw muszę sprawdzić, jak tu się podepnę, skąd wezmę prąd i tak dalej, i tak dalej. Szanowni Państwo, na pokład mojego taboru cygańskiego wstąpił Łukasz, który będzie dzisiaj bębniarzem na imprezie w Abracadabrze w Łodzi. I teraz postanowiliśmy urządzić pogawędkę D J kontra bębniarz.
To jest
Mój argument przeciwko bębniarzom jest taki, że jak czasami w secie przyspieszam kolejne numery, to oni nie czują tempa i dalej na przykład wybijają beat na stówkę, a to jest na sto jeden i nie zwracają uwagi. Kontra!
pomówienia, pomówienie stanowczo, stanowczo zaprzeczam. Kolega miał doświadczenie z bębniarzem, który po prostu nie słyszy, no może był zapatrzony gdzieś, zjadł coś, prawda, no był rozkojarzony, nie wiem, no ale to trzeba, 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 no to już wiesz, co jest za bębniarze.
Kurwa, co jedzą bębniarze? Co jedzą bębniarze? <laughs>
<laughs> To już po dwudziestej drugiej. Cyk.
Nie, nie, zostaw, zostaw.
Aha, zostawiam, zostawiam, podnieś sobie, podnieś sobie,
Drugie pytanie, proszę Państwa, teleturniej trwa nadal. Możecie wysyłać es em esy.
podnieś sobie.
Jeżeli dacie łapkę, to jesteście za D J-em, jeżeli dacie koment, jesteście za bębniarzem. Teraz kolejny. Czasami bębniarz, zamiast być kolejnym instrumentem, jeżeli na przykład ma bongosy albo jeszcze jakieś peryferia fajnie brzmiące,
Bongo może mieć na przykład.
to zamiast dogrywać się fajnie, urozmaicać, to on klepie cały czas jeden rytm, dublując ten beat, który już jest w oryginalnym utworze.
Bongosy.
I teraz trzy, dwa, jeden, kontra!
A to, to już, to już, to już jakieś wewnętrzne rozliczenie danego, danego bębniarza. Może jest zły na coś na przykład, albo zły na D J-a na przykład, że D J za często chodzi na szluga na przykład, zrobi przejście.
Ale to, ale czekaj, źle, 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 źle.
<laughs>
Ty, ty, nie, ty nie masz tłumaczyć bębniarza, tylko ty masz robić kontrę, co D J źle robi, dzięki czemu tobie psuje robotę.
D J? D J. D J na przykład nie uważa nad poziomem głośności piosenek. Na przykład robi, robi, robi przejście z kawałka na kawałek i zapomina o tym, że poprzedni kawałek był na przykład ciszej bądź głośniej od tego, na którego zrobił przejście dopiero, tak? I, i, i ten.
Eee.
I dlatego ja na przykład muszę się, muszę wtedy grać ciszej, głośniej, muszę kombinować i użerać się z tym. I jest mi źle i smutno z tego tytułu. Tak.
A więc, to do was należy, kto zagra na kolejnej imprezie.
Kamkuja.
Czy D J? Dajcie łapkę. Czy bębniarz? Dajcie koment. Do zobaczenia w następnym odcinku. Ta jest na szesnaście i jeden siedemnastki, a ta, ta, ta na osiemnastce. O, siedemnastka idzie.
Idzie.
Idzie w dół.
Parek idzie.
I pa, pa, pa.
P G, P G.
A ta dalej, nie, ta na siedemnastkę wjechała na pełnej, a ta w dół, pa, pa, trzynaście, dwanaście.
Daj mu. Tak jest.
Uwaga, odliczamy. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, dobra.
Dziewięć, osiem, chuj tam.
Wstali.
Niepokonani. Niepokonani.
Musimy iść po auto i muszę odwieźć Łukasza z bębnami na BlaBlaCar, żeby się zabrał z powrotem do Częstochowy.
Jak żyć?
A ja mam plan sportowego trybu picia.
Albo taki, <laughs> albo taki zięba, Karol. <laughs> Co tam mówisz, że się niczego nie boi? Ja mówię, jak to, Karolku, niczego się nie boisz?
Bo ja w Boga wierzę. On mówi, że, <laughs> że jak miał Ojca Świętego na wyciągnięcie ręki, to by zajebał. A ja mówię, a dziecko małe, to takim gwoździem do, do drzwi przybite. Mówię, to po co taki człowiek żyje? Po co taki człowiek żyje jak ten chwast? Wyrwałem chwasta. A że nie chciałem budzić klawisza, rozgłosiłem dopiero przy misce. Dość. Co? Jutro, jutro skończysz. Ju, jutro nie da rady, jutro już mnie tu nie będzie. <laughs> Go tam zabierają. Papierosy zostawiłem! <laughs> Tylko wynoszą mnie to.
Ratunku!
<coughs> Ja pierdolę, czekaj. No.
Mamy na aucie bębny.
Poważna sprawa. <laughs> Wagi państwowej.
O kurwa, psy.
O kurwa, psy.
Raz.
Mordo, mordo lecimy. <laughs> Zabijamy.
Morda, ja nie mogę mieć przypału.
<laughs> Mordo, ja mam, ja mam trzy w zawiasach, nie mogę. Nie mogę, mordo. Ja spierdalam. <laughs> Daj se siana, ziomeczku. <laughs> Idziemy, nie warto. Seba, chodź, nie warto. <laughs> Nie ma co.
Wiecie, co jest najważniejsze w fachu D J-skim? Najważniejsze jest to, że gdy idzie się na robotę, to się zakłada kominiarę. Jest minus dziewięć stopni. A to wręcz perfekcyjna temperatura, aby sobie odmrozić jaja, biegając po Łodzi. Ale jako że będę cały dzień leżał w łóżku i przygotowywał muzykę na imprezę, którą mam za tydzień, a jest to wesele i czeka mnie nie, nie lada przeprawa, to trzeba się trochę poruszać i przebiegnę jakieś siedemset trzydzieści metrów. Biegam trzynaście minut, dystans dwa kilometry trzysta. Tempo takie sobie, bo się ślizgam, ale zajebiście. Ja, człowiek gór, wychowany w Bieszczadach, sam doiłem niedźwiedzia, żeby przeżyć, jak mnie rodzice zostawili, gdy miałem trzy lata. Dla mnie takie warunki, śnieg, mróz, zima, odmrożone lewe jądro, to nie jest problem. Kurwa, ale zimno. No, na razie. Biegnę dwadzieścia dwie minuty, dystans to trzy dziewięćset. Mam jeszcze kilometr sześćset do powrotu, więc chyba zacznę już wracać. Zacząłem się pocić i kurwa to zamarza. W chuj zimno, ale fajnie. A, zdarzyła mi się jeszcze taka przygoda tu po drodze, ale to jak dobiegnę, opowiem. A na razie pędź, Jarosław, pędź! Niech cię te małe, grube nóżki niosą przed siebie. Nie przejmuj się, że ci jądra przymarzły do nóg. Biegnij, Jarosławie, biegnij.
Proszę tutaj uważnie zobaczyć, jak w ramach obozu sportowego sportowy tryb picia przebiegł dzisiejszy trening. Spokojnie możemy pić dalej. Czas trwania trzydzieści pięć minut prawie.
Prawie pięćset kalorii. Nie wiem, ile to jest kieliszków wódki, ale na pewno będzie można wypić więcej. sześć kilometrów. Czy to oznacza sześć piw, że mogę wypić? No. Rozruch zrobiony. Koniecznie musicie to zobaczyć. To jest manifestacja mieszkańców Łodzi, którzy żądają bezpośredniego połączenia lotniczego z Radomiem. Trzeba... Można się z tą decyzją nie zgadzać, że oni chcą tak właśnie mieć połączenie lotnicze z Radomiem, ale trzeba uszanować to, że są wytrwali, że przy minus dziewięciu stopniach maszerują i walczą. Walczą o coś. Teraz tutaj jedzie taki tir, to jest symboliczny tir, którym pierwszy transport jabłek właśnie przyjechał z Radomia do Łodzi. Te jabłka co prawda były spod Tarnobrzega, ale je w Radomiu tam sortowali. Tutaj idą mieszkańcy, to jest komitet założycielski Fundacji na rzecz powołania bezpośredniego połączenia lotniczego z Radomiem. Widać prezesa. O, skarbnik tam idzie, tam w tej czapce. Idzie, śpiewają, wszyscy uśmiechnięci. Jak na Boże Ciało przy minus dziewięciu. Mają, mają siłę, mają energię, są zdeterminowani i to mi się podoba. W rękach obywateli jest przyszłość tego kraju. Dzień numer dwa, zmierzam do klubu, do Abry, ale nie chcę mi się nagrywać vloga i chyba podczas tej wycieczki będę nagrywał rzeczy, które robię oprócz grania imprez. Tak, żeby dać coś innego niż zawsze, że jest klub, ludzie, klub, ludzie, klub, ludzie. Ale zimno. D J Jarosław zaprasza na gruby rozpierdol!
They say work it, baby. They say work it, baby.
Zły jestem na siebie, bo pół dnia zmarnowałem oglądając głupie filmiki na YouTubie, zamiast coś porobić z muzyką, coś ciekawego, konstruktywnego. Ni chuja. Leżane i YouTube, kurwa, i śmiechy, chichy. Ale nadszedł czas, aby nagrać najbardziej żenującą rzecz w historii polskiego internetu, czyli Jarosław idzie na siłownię.
Płyta huragan, hallucynami, ty z kolegami i cały klub z wami. Płyta huragan, halucynami, ty z kolegami i cały klub z wami. Płyta huragan, halucynami, ty z kolegami i cały klub z wami. Płyta huragan, Tsunami, ty z kolegami i cały klub.
Miała być na bieżni ostra kurwa, ale może lepiej zacząć od jutra. Później był jeszcze telefon od kumpla, więc przejebaliśmy tygodniowy utarg. Mówiłem, żeby nie przepijać wiśniówki dębowym mocnym pitym z butelki, bo pewnie gdybyśmy pili go z kufli, teraz moralniak nie byłby tak. Miała być klata, biceps i plecy, lecz kto to widział, tak w piątek się męczy. Telefon dzwoni, dzieje się tyle rzeczy. Mogło być zajebiście, trzeba było to spieprzyć. Mówiłem, żebyś nie brał tej karty, bo kreski można zrobić dowodem. To teraz uzgodnij spłaty raty. Kruk twoim ziomkiem uświadom to słuch. Byłeś jak huragan, halny tsunami, ty z kolegami i cały klub z wami. Byłeś jak huragan, halny tsunami, ty z kolegami i cały klub z wami. Byłeś jak huragan, halny tsunami, ty z kolegami i cały klub z wami. Byłeś jak huragan, halny tsunami, ty z kolegami i cały klub z wami. Miał być po gierce na piwko wyjście, a tu szwy na czole i ręka w gipsie. Nic nie pamiętam, jak coś to w liście. Zero zysków i w chuj zniszczę. Mówiłem, żebyś zamówił taryfę, ale musiałeś zjeść jeszcze kebaba. A tam w okienku był czarny Lucyfer, to nie zna żartów o Arabów. Miał być crossfit, a później sauna. To teraz twoja żona wyzwania. Ona to lubi, krew na ubraniach i że jest Magda, a mówi, że jej Ania. Mówiłem, żebyś raczej nie dzwonił do tej z anonsów analnej Ali. Jak wrócisz do domu, to znowu powiesz, że ziomki na bekę gumę ci ubrał.
Jest godzina osiemnasta trzydzieści trzy, sobota i wszystko wskazuje na to, że sytuacja wymknie się spod kontroli. W byciu fit najważniejsze jest to, aby trzymać dietę, odpowiednią suplementację, także po siłce trzeba uzupełnić tutaj składniki makro, mikro yy, i <laughs> elektrolity.
Nawadniać się.
Tutaj jest cygański napój cyganów, ciawa z regał.
Kupić litra czy dwa? Bo dwa razy chodzić nie będę chodził.
Dwa, panie, weź dwa.
Dwa razy nie będę chodził.
Przybieżeli do Betlejem pasterze, trzeci dzień w Łodzi, nie wierzę, że jeszcze żyje.
Show 'em how you really win. Skin fresh trim and your hands on him. You better.